Dzisiejszy film to update'y ciążowe drugiego trymestru. Widziałam ten film u Brooklyn i Bailey. Stwierdziłam, że to jest super opcja, żeby właśnie sobie zapamiętać, jak ten cały drugi trymestr wyglądał, jak się czułam w konkretnym tygodniu, więc zaczynamy dzisiaj, czyli tydzień 15. Jeśli chodzi o tydzień 15, to dzidzia jest wielkości zielonego jabłka. Śmieję się, że to jest zielone jabłko, dlatego że to jest mój ulubiony owoc, więc to nie może być inne, musi być zielone. I w tym tygodniu mamy takie ciekawe update'y, że dziecko zaczyna słyszeć, więc można już do niego albo do niej mówić i może zacząć powoli rozpoznawać głosy albo jakieś dźwięki, co jest bardzo ciekawe i bardzo też dziwne, że to już się dzieje tak szybko. Ja w ogóle uwielbiam sobie te update'y przeglądać, a kolejną ciekawostką jest to, że dzidzia teraz też będzie miała rzęsy, zaczynają pojawiać się rzęsy. Jeśli chodzi o moje samopoczucie, to wejście w drugi trymestr było bardzo ciekawe i faktycznie miałam coś takiego, że tak naprawdę skończył się pierwszy trymestr, zaczął się drugi i jakby ręką odjął ktoś po prostu wszystkie symptomy. I teraz tak fizycznie czuję się w sumie normalnie. Wrócił mi apetyt, to z takich pozytywów. Mam ochotę praktycznie na wszystko, znowu mam ochotę na słodkie rzeczy, na słone. Tak naprawdę już zupełnie nie mam jakiegoś takiego ograniczenia, raczej wszystko mi smakuje, więc to jest bardzo duży plus. Zaczął pojawiać się większy brzuszek i to tak naprawdę z dnia na dzień. Skończył się 14 tydzień, zaczął się 15 i nagle ja się po prostu obudziłam i ten brzuch był. I już jest coraz ciężej ubrać się tak, żeby go nie było widać, bo zaczyna rosnąć i ja mam wrażenie, że już jest taki duży. Chociaż wiem, że jak będę to oglądać po jakimś czasie, to w ogóle nie stwierdzę, że jest duży, ale na ten moment dla mnie jest. Jeżeli chodzi o takie ogólne samopoczucie w 15 tygodniu, to powiedziałabym, że jest to takie 6 na 10, dlatego że ja fizycznie czuję się ok, czuję się troszkę zmęczona i często chodzę na jakieś drzemki. Natomiast ten tydzień i w ogóle ten początek drugiego trymestru bardziej tak psychicznie jakoś mnie dotknął i faktycznie czuję, że muszę się tak przygotować dobrze na wszystkie zmiany, które zachodzą w moim ciele, na tą nową rzeczywistość i tutaj psychicznie było troszkę gorzej, więc daję temu tygodniowi takie 6 na 10. I z takich bardzo dziwnych symptomów, o których Wam powiem też pewnie na TikToku trochę więcej, jak będę dodawała jakieś ciekawe update'y, to przetłuszczające się włosy, strasznie nieprzyjemny symptom. Jeśli chodzi o jakieś zachcianki, to w tym tygodniu chyba nic takiego nowego. Dalej takie moje top zachcianki aktualnie to owoce i cały czas mam ochotę na owoce, mogłabym mieć naprawdę je na każdy posiłek, zwłaszcza coś, co jest właśnie takie fresh, takie juicy, jakieś cytryny, pomarańcze, mango, marakuja, zielone jabłka, takie kwaśno-słodkie owoce. Bardzo, bardzo mam na nie ochotę i strasznie mam ochotę na jakieś truskawki albo maliny, więc już się nie mogę doczekać, aż będzie na nie sezon.
No i chicken burger. To są moje pregnancy cravings na razie. Mój baby update, 15 tydzień, rano po śniadaniu, tak wygląda ten brzuszek. Update ciążowy, tydzień 17. Strasznie zaczyna mi lecieć szybko czas. Jeżeli chodzi o samopoczucie w tym tygodniu, to powiedziałabym, że jest to takie 7 na 10. Na pewno jest lepiej niż było ostatnim razem, jak nagrywałam ten update. I teraz te ujemne punkty są spowodowane głównie zmęczeniem i to zmęczenie jest dosyć duże. I nawet nie jest tak, że po prostu jestem cały dzień zmęczona, ale wiem, że jak zawsze zostawiałam sobie rzeczy do zrobienia wieczorem, tak teraz wieczorem jestem po prostu padnięta, nic mi się nie chce, jedyne co mam ochotę to leżeć na kanapie i ogólnie bardzo dużo śpię. Ja wcześniej spałam takie, nie wiem, 6 godzin, 6,5 i to mi tak wystarczało, czułam się dobrze. Natomiast teraz jak nie wyśpię się 8 godzin, to jest po prostu masakra. Jeżeli chodzi o jedzenie i o sikanie, to po prostu to jest w stanie w takim pstryczku zmienić się całkowicie. Czyli na przykład nie jestem głodna, wychodzę gdzieś na zakupy i jestem nagle tak głodna, że jak czegoś nie zjem, to czuję po prostu, że zemdleję. Więc staram się zawsze mieć przy sobie jakieś przekąski. Także zwiększony apetyt, zwiększona potrzeba snu, ale poza tym psychicznie dobrze. Mam wrażenie, że to jest też czas, gdzie najszybciej rośnie brzuch. A powoli się nie dopinam w żadne z moich jeansów, więc no ewidentnie ten brzuch zaczyna mocno się pojawiać. Jeszcze nie czuję ruchów dziecka, przynajmniej nie wydaje mi się, że je czuję. Jeśli chodzi o zachcianki jakieś takie w tym tygodniu, to powiedziałabym, że znowu owoce i warzywa głównie, pomidory. Pomidory, sos pomidorowy, makaron z sosem pomidorowym albo kanapka z pomidorami, z mozzarellą, po prostu to brzmi tak pysznie i jem to teraz cały czas, więc ewidentnie gdzieś chyba potasu mi brakuje, bo po prostu no jak tylko widzę pomidora, taką ochotę, więc to powiedziałabym, że jest numer 1 zachcianka w tym tygodniu. I belly update. Baby update, kolejny tydzień i w tym tygodniu dzidzia jest wielkości takiego małego ogórka. <laughs> To jest dosyć śmieszny rozmiar, ale dobra. W tym tygodniu będzie się rozwijał układ trawienia i mogą się pojawiać ruchy dziecka. I ja się zastanawiałam, czy ja te ruchy czuję i chyba pierwszy raz poczułam. Tak mi się wydaje, jeszcze się upewnię, jak później się okaże, że to jest dokładnie to. Ale leżałam sobie na kanapie, przeglądałam coś na telefonie i czułam takie dziwne uczucie, jakby takiego... Trochę to jest właśnie jak moja mama mi opowiadała, czyli jakby coś tak rozpychało tak od środka. Bardzo dziwne to było i zastanawiałam się właśnie, próbowałam coś paluszkami tutaj poruszać, czy ręką, czy będzie jakaś reakcja na to, ale żadnej reakcji nie było, ale ten ruch był taki, no czułam po prostu coś innego, więc zobaczymy, że to to. Wydaje mi się, że tak. Jeśli chodzi o zachcianki, to w tym tygodniu kwaśne żelki.
Naleśniki. Naleśniki brzmiały tak dobrze, że aż poprosiłam moją mamę, żeby mi zrobiła naleśniki, bo wiecie, od mamy naleśniki to są najlepsze, więc miałam ochotę na naleśniki z twarogiem, ogólnie sery, nabiał i brzoskwinie. I też ten tydzień miałam coś takiego, że straszną miałam potrzebę już coś tutaj przygotować, już wiecie, posprzątać albo coś zamówić. Tak mnie stresowało, że jeszcze nic nie mam, że nie mam nic gotowe, że jest taka duża ilość tych wszystkich rzeczy, które trzeba zrobić, więc w tym tygodniu miałam taką mocną potrzebę takiego nestingu. No i jeżeli chodzi o moje ciało, no to teraz faktycznie te zmiany są większe. Rośnie brzuch, już on jest widoczny, rośnie biust. Miałam więcej takich wahań nastroju, w sensie miałam bardzo takie wysokie, jeżeli chodzi o dobre emocje, to one były bardzo wysokie, jeśli chodzi o złe emocje, to one też były bardzo wysokie. Także czułam się taka podłamana momentami, że chciało mi się płakać, że jakoś tak mnie dobijały niektóre rzeczy. A też miałam takie coś, że tak mnie potrafiły cieszyć, takie naprawdę malutkie jakieś pierdoły. Jeśli chodzi o samopoczucie w tym tygodniu, to powiedziałabym, że takie 7 na 10. Kolejny tydzień, kolejne podsumowanie. Aktualnie dzidzia jest wielkości pomarańczy. W ostatnim czasie też poznaliśmy płeć i wiemy już, że będzie dziewczynka, więc się bardzo, bardzo cieszymy. Jeżeli chodzi o moje samopoczucie w ostatnich dniach, to powiedziałabym, że jest to spory miks i zaczęłam bardzo mocno odczuwać już zmęczenie. I mam na przykład tak, że wstaję rano i naprawdę czułam pierwszy raz od początku ciąży chyba takie zmęczenie, że jest mi ciężko w ogóle wstać, zmotywować się i coś zrobić. Oczywiście robię te wszystkie rzeczy, ale czuję się zmęczona. Myślę, że jest to też kwestia właśnie zmiany pogody i tego, że jest tak raz ciepło, raz zimno i trochę takie przesilenie wiosenne. Myślę, że to ma wpływ, ale no zmęczenie się pojawiło dużo większe i problem ze spaniem w nocy. Teraz mam tak, że muszę mieć albo na przykład jakąś poduszkę między nogami, albo sobie tutaj coś nawciskać i tak potrzebuję dużo czasu, żeby się ułożyć. Kręcę się z boku na bok, budzę się w nocy. Dzisiaj w nocy miałam na przykład skurcz i pierwszy raz w życiu miałam naprawdę skurcz w łydce i to był taki ból nieprzyjemny. Jakieś takie skurcze, uciski, zaczyna po prostu być trochę niewygodnie. Więc powiedziałabym, że samopoczucie w tym tygodniu to takie 6 na 10. A jeśli chodzi o jakieś zachcianki, to w ostatnim czasie nic szczególnego. W sumie najbardziej to chyba picie z lodem. Jak jest jakaś lemoniada czy herbata, o, herbata mrożona z lodem. No, dużo bardziej mi smakuje niż taka normalna, także wszystko, co jest zimne i znowu fresh. I mam też tak, że muszę zjeść miskę owoców dziennie. Nie zjem tych owoców, to od razu się gorzej czuję, więc to jest u mnie na stałe w menu.
Kolejny update ciążowy i ten tydzień naprawdę był ciekawy. To, co mogę powiedzieć, to, że strasznie spadła mi jakoś moc. Czułam się taka bez sił, że wszystko się wydawało takie ciężkie, że nie miałam na nic ochoty. No i jak się okazało, jest to spowodowane tym, że miałam troszeczkę niedobory żelaza. W tym tygodniu Dzidzia potrzebuje więcej żelaza, więc ja sobie zaczęłam go wprowadzać w żywności, ale też dostałam zalecenie od lekarzy, żeby to żelazo dodatkowo suplementować, więc to zaczęłam robić i dam Wam znać, jak efekty, czy będę się czuła później lepiej, ale faktycznie to był taki cięższy tydzień. Dodatkowo mój brzuch wystrzelił po prostu jak z torpedy. Jak wcześniej był jeszcze taki całkiem malutki, teraz tak patrzę z perspektywy, to teraz jest ogromny, <laughs> naprawdę wydaje mi się taki wielki. No i to się wydarzyło po prostu w momencie. Jeśli chodzi o jakieś takie zachcianki, to w tym tygodniu miałam dużą ochotę na kurczaka, ogólnie na mięso i wyjątkowo na buraki. I myślę, że to akurat jest spowodowane właśnie tymi niedoborami żelaza, bo to jakoś tak wszystko mi się pokrywa. Ale poza tym to nic takiego specjalnego, cały czas owoce smakują dla mnie najlepiej, więc tutaj nic się mocno nie zmieniło. A jeśli chodzi o Dzidzię, to w tym tygodniu była wielkości banana. No i tutaj miałam taką informację, że bardzo ważne jest, aby właśnie jeść witaminę C, aby to żelazo zacząć suplementować, że Dzidzia tak dosyć mocno teraz będzie wzrastała, więc no to w sumie wszystko się pokrywało z tym, jak ten tydzień wyglądał. Teraz już moje samopoczucie jest dużo lepsze, jak zaczął się następny tydzień, natomiast powiedziałabym, że w tamtym tygodniu samopoczucie było 4 na 10, ale już wiem, że ten tydzień będzie lepszy, także wracamy już na dobre tory. Jeszcze szybki bump update. Aktualnie brzuch wygląda tak i naprawdę jest taki już duży tutaj i szeroki. Update ciążowy, 25 tydzień i miałam trochę przerwę od update'ów, dlatego że byłam na wyjeździe, a tydzień wcześniej jakoś tak wszystko mi się ponakładało, więc nie pamiętam w sumie, na którym tygodniu skończyłam, ale będzie to dosyć duży update, bo sporo się pozmieniało i brzuch się zrobił tak duży. <laughs> Po 20 tygodniu on zaczął naprawdę intensywnie rosnąć i teraz w 25 tygodniu jest serio spory. Jest dosyć duża różnica też, jak się budzę rano, a jak wieczorem, dlatego że rano jak go dotykam, to aż mam takie wrażenie, gdzie jest mój brzuch i że go nie widzę, a wieczorem po prostu jest ogromny, tak samo po posiłku. Jeżeli chodzi natomiast o jakieś takie jedzeniowe rzeczy, to ostatnio miałam ochotę na wszystko, co słodkie, na czekoladę, na kakao, na takie bardziej rzeczy. Ale nie miałam też czegoś, co by mnie jakoś mocno odrzucało, więc tutaj powiedziałabym, że ta dieta się unormowała, więc to jest dosyć duży plus. Natomiast jeżeli chodzi o jakieś inne objawy, no to jeszcze bardzo intensywne i męczące sny.
I uwaga, pojawiły się ruchy dziecka. To jest niesamowite, dlatego że jak byłam u lekarza, to się tak troszeczkę naskarżyłam, bo powiedziałam mu, że tych ruchów nie czuję i że one są takie bardzo delikatne i pojawiają się tak od czasu do czasu. A z racji tego, że ja mam łożysko z przodu, no to wiedziałam, że jest taka możliwość, ale mi się wydawało, że już powinnam je czuć. No i faktycznie dzień po tym, jak mu to powiedziałam, to te ruchy się <laughs> zaczęły robić bardzo intensywne. Pierwszy raz udało mi się je nagrać i pierwszy raz też Kamil poczuł te ruchy, jak przyłożył rękę do brzuszka, więc to było mega słodkie, ale jest to bardzo dziwne uczucie, bardzo specyficzne i jak ona zaczyna kopać tak naprawdę, naprawdę mocno, no to jest to takie nie za przyjemne, ale cieszę się, najważniejsze, że kopie, daje o sobie znać, więc trzymajcie kciuki, żeby tam wszystko się dobrze rozwijało. Jeżeli chodzi o wielkość Dzidzi, to na ten moment ona jest wielkości kiści winogron, więc dosyć duża. Już ostatnio to była chyba taka mała dynia, teraz ta kiść winogron. Ja powoli zaczynam nie rozumieć tego, jak to owoce i warzywa tam funkcjonują, bo mi się wydaje, że jakiś tydzień, który był wcześniej, to ten owoc był większy niż teraz, ale waży już jakoś 770 gram, więc całkiem sporo. W najbliższym czasie mam mieć krzywą cukrową, także dam Wam znać po tym badaniu, jakie są moje odczucia, ale to jest mój update z 25 tygodnia i pokażę Wam, jak ten brzuszek teraz wygląda.